Dobra, musimy wyleźć z tego dziadostwa. Jestem po drugiej stronie tej anomalii, do której w poprzednim odcinku wskoczyłem, żebyście zobaczyli, co przynajmniej się dzieje. Widzę, że jest tu jakaś japa, którą mogę wyjść. Z tej strony nic nie ma, poza skrzynkami. What? Aj, oberwałem. Kurczybyk, jakiś poltergeist tu jest. Dobra, więc mogę się spodziewać tylko, że jak zejdę niżej, to będzie jeszcze gorzej. Pominąłem troszkę tych moich artefaktów, które tam zostawiłem wcześniej. Mógłbym wrócić tą samą ścieżką, ale wydaje mi się, że to jest błędne koło, więc wchodzę w głąb. Wchodzę w głąb i wskoczyłem do jakiegoś wielkiego rurska, gdzie mamy ekran ładowania. Podobają mi się klimaty Stalkera. Są zajebiste, klimatyczne, fest klimatyczne i ciarki potrafią przełazić niejednokrotnie. Szczególnie jak się gra, tak jak teraz. Dla mnie jest godzina 1:00 w nocy. Uwierzcie mi, robi wrażenie. Szczególnie jak wszyscy śpią, jest ciemno, nic nie widać. Ja widzę jedyny ekran i to, co jest w okolicy, po lewej, po prawej, to jest tylko i wyłącznie mrok. Więc jak tylko zobaczę jakieś dziadostwo, które mi wyłazi, no to jestem mocno zesrany. Na przykład to. Ale z tym akurat sobie grubo radzę. Dobrze, tutaj widzę, że muszę przebiec dosyć żwawo. Nie wiem, czy nie lepiej nie będzie z shotguna ich tu połoić. Chociaż w sumie to się będę patyczkował. Jakiś zielona pleśń, trochę z The Last of Us klimaty. Kości. Campfire Lighting unsuccessful. Nie udało mi się rozpalić. Dobra, myślę, że możemy tu ognisko na chwilę rozpalić i zastanowić się nad swoim życiem. Kości mogę przepalić. Mamy tutaj Lobster Eye, to jest bardzo cenne, oraz Eye. To są super jakości artefakty, więc pozwoliłem je sobie tutaj ze sobą zatrzymać. No i wypadałoby chyba się posilić. No, nie jestem w sumie jakoś mocno zmęczony. Widzę, że tylko radiacja mi tu wzrasta, więc fajnie by było na przykład łyknąć energetyka, żeby troszkę się doładować. I może faktycznie coś antyradiacyjnego, na przykład jakieś dobre fajeczki bym sobie przykurzył, żeby było taka chwila przestoju. No czemu by nie? Smak wolności.
O tak. Mógłbym przy tym ognisku dłużej siedzieć, ale myślę, że wydaje mi się, że nie ma większego sensu. My znajdujemy się teraz gdzieś pod Jantarem, z tego co powinienem wiedzieć. Dokładnie, jesteśmy na zachodniej strefie Jantaru. Jeszcze zanim pójdziemy, stanę przy ognisku i zobaczę sobie, co tutaj mamy. Znajdź Anomaly Sample w Tesli i Edison Anomaly. Tutaj byłem, ale jakoś pominąłem. Nie wiem, nie wyświetliło mi się na moim PDA-u, że mam tam coś zrobić, więc to jest jeden z kolejnych elementów, które powinienem wykonać, czyli po prostu zebrać próbki anomalii. To się da załatwić. U ty, skurczybyku, gdzie ty jesteś? Jednak muszę z shotgunem biegać, zdecydowanie. Chwila nieuwagi i zza winkla wyskoczy mi jakiś dziad. Jeszcze się zabandażuję. Zażyję jadulin. Dobrze, że jestem wyposażony w te wszystkie leki. Ach, ty dziad jeden, skurczybyk. Wyskoczył mi tak nagle z dupy. Tam jest coś niebezpiecznego w oddali. Co to jest? Ładuj. Zombiaczek. Tylko jestem mocno przyćpany i trochę mi się nie klei, jeśli chodzi o trzymanie spustu. Zniknęli. Dobra, spróbujemy przebiec. Byleby mi tu ogień nie szczelił w papę. Tędy i tak nie przejdę, więc muszę odbić w lewo. Następny leży. Wolałbym tu być z Leszką. Leszka mnie jednak zostawił. Stwierdził, że nie chce mieć ze mną nic wspólnego. I śmierć frajerom, nie? On by tylko kasy doił. Jest tam. Wyleziesz czy nie wyleziesz? Rapnął mnie dziad. Muszę znowu zażyć bandaż. Będzie typ na krótko. O ty skurczybyku.
Сдохни ты там уже, пидор!
Już mam wypancerzonych typów. Okej, tam coś mamy. Co ty masz dobrego? Amunicji troszkę. Mamy radar.
Эй, уёбок!
Prawie mnie pobałamucił. Kolejne apteczki idą na potęgę. Ja się nie wypłacę z tego wszystkiego. Nawet nie wiem, czy wyjdę żywcem. Zażyję to, co trzeba. Teraz widzę, że muszę zażyć niebieskie tablety. Pytanie, czy jestem w stanie przejść przez radar. Nie wygląda to zbyt dobrze. Ten radar tak dosyć mocno skacze. Może jakbym przeszedł gdzieś tutaj boczkiem. Gluty, nie gluty, wszystko tu jest. Gdzie ja się w ogóle udałem? Co to kurde jest? Łoty dziadu. Nie, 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 spływaj. Shit, God, holy fucking damn it. No, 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 no. Ale wparowałem wszystko, co miałem. Cały magazynek z M4 i jeszcze to. Bierę to, co masz. Gorollo Guki. Ale pięknie, piękna akcja. Z tej strony jest typiarz. Z tej strony czysto. Więc typiarza zdejmę na swój sposób. Oczywiście, że nie mam amunicji. Tak jestem przygotowany na bój, że w ogóle. Wystaw łepek. Kłaniamy się, kłaniamy do pana Kruka. Pan Raven tutaj zamiata wszystkich. Z tej strony jest porządek. Jeszcze jeden tam był. Teraz nie wiem, czy on wylezie. O, macha mi tu. Hejluje do mnie. Hitlerowiec jeden. No wystaw łeb. Pozamiatane, mistrzu. Trzeba było nie kozaczyć. Co my tu mamy? Dobra, podstawowe rzeczy. Widzę, że kaszelek nie łapie. Rak.
Rak promieniotwórczy. I niestety mamy crasha, proszę was bardzo. Uroki Stalkera Gamma, gdzie to człowiek po prostu chce sobie pograć i niestety łapie go masakryczny crash, więc macie szukanie gry do przechwycenia. Oczywiście mógłbym tutaj robić cięcie i montować, ale po co? Ja właśnie uważam, że powinniście widzieć to, z czym boryka się prawdziwy gracz grający na modach, a tu jest 357 różnych, różnych modyfikacji. I niestety, jak się tak w praktyce gra, to praktycznie crashe pojawiają się non-stop. Więc jeżeli nie macie dość dostatecznej cierpliwości w kwestii właśnie crashy, no to musicie sobie mocno odpowiedzieć, czy jest sens, żebyście w ogóle grali Stalkera Gamma. Ja wielokrotnie restartowałem grę, robiłem aktualizacje wszelkiego rodzaju i za każdym razem po iluś tam etapach okazuje się, że jednak jest ten sam problem. Więc odpowiedzcie sobie sami na to pytanie. Niby chcecie poczuć klimat, jednak jest jak jest. Postaram się dobrnąć tą serią do końca. Jeżeli crashe będą się pojawiały dostatecznie dużo, znowu zrobię restart. Ale jak to będzie zbyt mocne, to sobie odpuszczę. Bo to już jest chyba 8. albo 9. aktualizacja gry z mojej perspektywy. I sama aktualizacja zabiera też 2 godziny czasu, gdzie nie można nic robić, nic klikać i tak dalej, bo aktualizacja Stalkera Gamma jest dosyć, dosyć upierdliwa, przyznam szczerze. I no, trzeba mieć cierpliwość. Ja akurat tą cierpliwość mam, bo jak włączę aktualizację, to mam się czym zajmować. Kto śledzi Discorda, jest na Discordzie ze mną, ten wie, z czym się w tym momencie zmagam. I no, jestem w stanie jakoś ten czas sobie dobrze zagospodarować. No natomiast jest to strasznie upierdliwe. Dobra, gdzie ja tu teraz skończyłem? Teraz powiem wam szczerze, że ja już nie wiem, gdzie ja jestem. W którym ja kierunku szedłem? Nie, tam jest ubity dziad. Czekajcie, tam jest ubity dziad. Więc stamtąd mógłbym pójść na północ. Albo tam. Spróbujmy pójść tutaj może. Zgubiłem się. No tędy chyba nie szedłem, bo to jest jakaś japa. O, i tu jest drabinka. No nic, to wyjdziemy tędy. Tamta ścieżka nie wiem dokąd prowadziła. Może była coś ciekawszego. Może mniej ciekawego.
Wygląda w miarę bezpiecznie. A, zobaczcie, gdzie my jesteśmy. Jesteśmy w znanych terenach. Całkiem zajebiście. Tam widzę, walczą z zombiakami, zdaje się, tak? Unknown, kim jesteście? Wojsko. A ty? Rookie Professional. Dobra, no to my sobie musimy tędy przejść. God damn it. Pierota ze mnie taki barachło straszny. Muszę zapalić najpierw, żeby się nie dusić. Wydaje mi się, że wojsko najechało bazę tutaj ekologów, więc zaraz zrobimy porządek. Tylko może zgaszę latarkę, żebym nie był na widoku. Mhm. Widzę, że dostrzegli mnie. Jeden wojskowy leży. Nie wiem, gdzie jest drugi. Jest tu. Dobra, zdjęty. Dawaj go, dawaj. Skurczybyki, ale mnie teraz dostrzegli wszyscy. Co to za rajd? Dobra, widzę, w czym jest problem. Problem jest oczywiście w amunicji. To nie jest grupa docelowa tej amunicji.
Ну давай, давай!
Od razu lepiej. Jeszcze ktoś?
Урод!
Nie wiem, kim byłeś, ale strzelam. Trzeba było się tutaj mi nie podsuwać pod muszkę. Ach, ciężki temat. Dobra, myślę, że teren jest czysty. Jeszcze sprawdzimy tu za drzewem.
Tam ktoś jest nieznany. Okej, ekolog. Wygląda na to, że się zrobiło w miarę swobodnie. Więc przebiegnę zlutować to, co powinno należeć do mnie, bo większość tutaj strzałów wykonałem ja. Więc chciałbym wziąć to, co się mi należy, tak? Czyli bierzemy towary tego typu. Reszta rzeczy to barachło. Oczywiście apteczkę sobie też zażyję, no bo jednak dostałem w czerep. Tutaj mamy jakieś towary. Military Stalker to wygląda nieźle. I tutaj mamy radio. Pewnie zaraz będę przeciążony, ale damy radę, spokojnie. Ja się na razie nie przejmuję, jesteśmy w dobrej lokalizacji, to akurat mi się nie przyda. Stąd przyda mi się silencer, tak naprawdę Diatage silencer i silencera wezmę. Tutaj łopatka, to mi się tam nie przyda. I wydaje mi się, że jeszcze jednego typa tutaj zeskromiłem ładnie. Ale teraz nie wiem, w którym miejscu. Czy jest sens, żebym się w to bawił? Wydaje mi się, że nie. Próbujemy dotrzeć do naszej ekipy tutaj znajdującej się tu, a może jutro, znaczy jutro, być może jutro, przejdę sobie tutaj do tych anomalii, spróbujemy to odkryć, więc delikatnie sobie przejdziemy tędy, tędy i wejdziemy w obszar tu. Tutaj widzę już łepek lutujesz. Lutuj sobie, ja sobie tu zdisassembluję co nieco. Widzę dobrej jakości towary, więc prawda, się da, to uzyskam. No i dobrze. Wejdźmy sobie w takim razie do bazy. Dzień dobry, dzień dobry. Dzień doberek. Tutaj widzę już fajeczki opędzlowane. Tutaj mógłbym zostawić pewne towary, na przykład to, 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 to i to. Mogę parę takich cięższych rzeczy pozostawiać. Mogę zostawić część amunicji, której na razie nie wykorzystam w żadnym tutaj aspekcie. To mogę pozostawiać. Ja to sobie spokojnie potem poprzenoszę oczywiście w momencie, kiedy stwierdzę, że będę chciał się przenieść na inny obszar, więc to się nic tutaj nie zmarnuje. Na spokojnie. No i co, doktorku? Chodź tu pan, chodź, chodź, chodź.
Приветствую на нашей.
Priwiet, priwiet. Job is done. Natomiast ten job is done to nie jest do końca to, co chciałbym mu powiedzieć, bo w momencie, kiedy dam job is done, on zabierze mi jednego goldfisha, bo zaakceptowałem takie zadanie. I tego też nie powinienem robić w tym momencie. Natomiast zastanawiam się nad apteczkami i czy ty masz tutaj apteczki jakieś lepsze? Masz tylko bandaże tak naprawdę.
Więc pod tym względem jesteś taki dosyć nieciekawy gościu. Tutaj mamy Basic Medical Package, nie? Jadulin, tutaj mamy lepszy package. Caffeine Tablets, Harness, Military Stimulant i jeszcze lepszy, czyli Scientific. Za 20 koła psybloki mają. Apteczkę gościu ma, ale wiecie co, ja bym sobie kupił jedną apteczkę tą za 14 koła, bo widzę, że cierpię delikatnie na pewien niedosyt tutaj i weźmiemy unpacking, wielki unboxing. I dostanę bardzo dużo fajnych towarów, jeśli chodzi o leki. I właśnie te leki mi się tu przydadzą, nie? Typu trawka, marihuana i wszystkie leki tego podstawowe, nie? Więc to powinienem mieć. Dobrze, jeśli chodzi o zadanie, jesteśmy tutaj. Task lista. Find the mercenary Scar. I managed to figure out where Scar is. Now my task is to find out what he knows about the missing members of Clear Sky. Meet the Bird, Explorers, find the sample in Tesla Anomaly, Tesla Edison Anomaly, to mamy zrobić.
And take
Find the sample somewhere in the factory. None of the researchers have gone this far into the compound.
You're with 4 more months. I'll take care of the beard.
However, scans indicate strong anomalous activity.
I'll check in on it. All right.
I should be careful. Znajdź próbkę w factory. I gdzieś tu. Prawdopodobnie, gdzieś tu jest próbka. Później mamy Tesla Edison, prawdopodobnie tu, tu albo tu znajduje się próbka. Jeżeli ktoś z Was wie i chce mi oszczędzić czasu, może mi napisać, czy powinien być na północnej części, północno-zachodniej, zachodniej bądź południowej części, ewentualnie południowo-zachodniej, czyli gdzieś tu. Na pewno mi to sporo ułatwi. Natomiast tak czy siak będę tu musiał wleźć w następnym materiale i opędzlować to, to, no i resztę rejonu. Explorer Bring Professor Markov Free Artifacts, czyli to jest to, co teraz mamy. Meet with Beard. No właśnie, ale wykonałem Disassemble Brain Scorcher, czyli spalacz mózgów. To nie, ale wykonałem taska, jeśli chodzi o wyłączenie tego dziadostwa, w którym teraz tu byłem. I jakby nie mam nigdzie nagrody, którą mógłbym odebrać. A to jest dla mnie smutne, bo chciałem jakąś nagrodę ciekawszą odebrać. I to dlaczego? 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 Takie było zadanie, taki był cel główny. No właśnie. Taki był cel główny. Wyłączyć to dziadostwo.
Всего наилучшего.
I wyłączyłem. Jakie są tego efekty, sami widzicie. Niemalże żadne. No nic, powinienem naprawić ekwipunek. Czy ja w tej skrzynce mam coś, co mi pozwoli na naprawę ekwipunku? Z tego co widzę, to dosyć słabo się wyposażyłem i też nie ma ekipy, która by mi tu zapewniła odpowiednie towary. No chyba że przejdziemy sobie na zewnątrz. Myślę, że mamy jeszcze chwilę, więc ja tu przejdę na zewnątrz i postaram się naprawić część ekwipunku. Tutaj jest agent. Jesteś tym handlarzem? Może dasz mi radę naprawić rzeczy. Za ile? 7000, panie, bierę. Tego mi nie naprawisz, tego mi nie naprawisz. Spluwki mi naprawisz na pewno, więc spluwki mi, panie, naprawiaj. A teraz mi sprzedaj coś, co mi to pozwoli naprawić. Ile to ma? 60%. Ajajajajaj. Skrewiona sytuacja, skrewiona sytuacja, przyznam szczerze. Będę musiał się przenieść do siebie i po prostu powymieniać niektóre podzespoły. Tutaj N29, Dura. Dura będę miał. Aluma też chyba mam, nawet zebrałem, tak mi się wydaje. Aluma mam na 51, a tu jest 56, więc wystarczy, że wymienię Dura albo N29 na wyższy poziom i resztę będę mógł naprawić zwykłymi rzeczami. A to jestem w stanie naprawić już. To ma 84, więc tu mamy powyżej 80, więc mogę kupić. Powyżej 90 też. To też za 13 koła. Jak najbardziej inwestuję w tego typu rzeczy, bo potrzebujemy naprawiać zawsze wszystko na bieżąco. Ponieważ znajdujemy się na poziomie 84, no to zażywam sobie 80. Pyk, pyk, pyk. I tutaj myślę coś, co daje dużo, czyli na przykład syntetyczny materiał. Napraw, napraw. To ile dajesz? 1. I napraw. 3 razy napraw. Mamy hełmik gotowy. A jeśli chodzi o pancerz, naprawię go sobie na spokojnie, jak już się przeniosę do siebie. A na razie dzięki za oglądanie. Zobaczymy się w momencie, kiedy będę dalej eksplorował część Jantaru. Tyle ode mnie, do następnego razu. Cześć.